Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym vlogu. Pojedziemy dzisiaj na wycieczkę do Szczecina, a później obiecany haul zakupowy, jeżeli to tak można nazwać, czyli rzeczy, które już kupiłam dla siebie w ciąży. Niestety nie będę z tobą mogła pić wina, bo jestem w ciąży! Byłam dzisiaj na U S G i będziemy mieć bliźniaki.
No nie żartuj.
Cześć kochani, witajcie w sobotę. Dzisiaj jest ostatni dzień trzynastego tygodnia, dzisiaj jest trzynaście plus sześć. Jutro zaczynamy piętnasty tydzień, czyli jutro jest skończony czternasty. Ja na początku stosowałam to takie typowo medyczne nazewnictwo, czyli skoro dzisiaj jest trzynaście plus sześć, to znaczy, że jestem w trzynastym tygodniu. Ale wiele z Was poprawiało mnie, że jestem w czternastym tygodniu. Ja dalej uważam, że jestem w trzynastym, ale żebyście wiedziały też tak według tego bardziej kobiecego nazewnictwa, to tak, czternasty, jutro zaczynamy piętnasty tydzień. Nie wiem, jak to szybko zleciało. Na dzisiaj planem jest wycieczka, niestety samotna wycieczka, mąż nie jedzie ze mną. Jedziemy dzisiaj do Szczecina, do Patrycji. Patrycja to jest moja koleżanka ze studiów i jest też mamą bliźniaków, prawie czteromiesięcznych bliźniaków. Poza tym, że jest mamą bliźniaków, jest też mamą dwulatki i dodatkowo jest żoną marynarza. Więc idę zobaczyć, jak to jest mieć czteromiesięczne bliźniaki. No i ogólnie, co tam u Patrycji, jak tam. Zobaczymy. Na razie czeka mnie godzinna podróż do Szczecina, także na pewno będzie ciekawie. Dawno nie jechałam sama samochodem. Dojechaliśmy, jesteśmy na miejscu. Powiem Wam, że nie byłam w Szczecinie taki kawał czasu. Nie przypominam sobie w ogóle, kiedy ostatni raz. A studiowałam tutaj na licencjacie. I akurat tutaj, gdzie Pata mieszka, to wjeżdżam tym samym wjazdem. Jadę po prostu identyczną drogą, jak zawsze jechałam do siebie, do mieszkania, jak mieszkałam w Szczecinie. <laughs> Więc to są w ogóle moje, moje rewiry, moje tutaj tereny. I jeszcze nawet będę jechać zaraz do Maka po kawę. Do tego Maka, w którym pamiętam, jak jeszcze nie mieliśmy internetu na mieszkaniu, To szukaliśmy tam z Marcelem pracy, bo nie było w domu Wi-Fi, nie było internetu i szliśmy do Maka, bo tam było <laughs> darmowe Wi-Fi i tam wysyłaliśmy C V, żeby znaleźć pracę na wakacje przed pójściem na studia, także <laughs> naprawdę. I teraz jadę do tego Maka po kawę. Ogólnie trochę mi się przedłużyło, miałam być pomiędzy dwunastą a trzynastą, a jest dwunasta czterdzieści siedem, a przede mną jeszcze całkiem spory koreczek. No i wycieczka do tego McDonalda. Kupiłam ogólnie takie małe prezenty. Zobaczcie. Dla bliźniaków mam e, takie czapeczki i skarpeteczki urocze. Wydaje mi się, że są spore, <laughs> więc powinny być ok. Dla małej Inki mam świnkę Pepe, a dla Paty takie tam kosmetyki. Myślę, że jak już jej mąż przyjedzie, to się przydadzą, bo na razie pewnie nie będzie miała okazji skorzystać.
Dzień dobry, witam w restauracji McDonald's. Proszę chwileczkę cierpliwości, realizuję zamówienie. Dziękuję.
Dziękuję. Czekamy. Chyba spory ruch dzisiaj. Pan się nie wyrabia z zamówieniami.
Bardzo proszę złożyć zamówienie.
Poproszę dwie duże białe kawy.
Dwie duże białe kawy. Słucham dalej.
To wszystko.
To wszystko. W takim razie zapraszam z wyświetloną kwotą do okienka numer trzy. Dziękuję.
Dziękuję.
Dobre, osiemnaście złotych czterdzieści groszy.
Dzień dobry. Kartą, telefonem.
Karta już.
Szybka reklama płatności telefonem. I znowu czekamy. Policzyłam sobie, ile lat temu szukaliśmy pracy w tym maku. I ja miałam wtedy dwadzieścia jeden lat, czyli siedem lat temu. To straszne, że z jednym człowiekiem jesteś taki szmat czasu i masz wspomnienia sprzed siedmiu lat.
Dwie duże białe.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Pana już nie interesowało moje do widzenia.
O. Żeby te kawki się teraz nie rozlały tylko. Witajcie w niedzielę. Wczoraj wróciłam naprawdę późno, <laughs> bo byłam w domu po dwudziestej trzeciej, ale tak to zawsze ze mną jest, że e, ja się wiecznie zasiedzę, także jeżeli kiedykolwiek odwiedzę kogokolwiek z Was, to proszę mnie wyrzucać z domu, jeżeli już chcecie się mnie pozbyć, bo ja naprawdę uwielbiam ludzi, uwielbiam spędzać z nimi czas i zawsze tracę poczucie czasu, po czym okazuje się, że jest naprawdę, naprawdę późna godzina, a dodatkowo wczoraj jeszcze miałam godzinną trasę przed sobą, ale naprawdę jechało mi się super. Dawno nie jechałam w taką daleką trasę sama. Jeżeli jeździmy do Poznania, no to zawsze jeździmy z mężem, więc w ostatnimi czasy to nawet on prowadzi, chyba że zahaczymy o Jolę i tam jakieś konkretne napoje zostaną wypite, to wtedy jestem zmuszona ja prowadzić. Myślę, że to już niedługo się skończy i brzuch będzie tak wielki, że nie będę mogła już siedzieć na fotelu kierowcy, więc trzeba korzystać, póki mogę. Pokażę Wam dzisiaj, bo prosiłyście mnie o to, rzeczy, które kupiłam takie dla ciężarnych, dla siebie w ciąży. Wszystkie te rzeczy są z AliExpress, <laughs> także tutaj na dole w opisie będziecie mieć linki, jeżeli chcecie sobie zamówić. Nie są one budżetowo jakoś wysokie, jak przystało na AliExpress. Ja jestem uzależniona. Ja naprawdę nie mam miesiąca, żebym nie kupiła kilku rzeczy. Cały nasz ślub był zamówiony na AliExpress. Nawet przez chwilę miałam sukienkę, ale kiedyś Wam to opowiem, ale skończyło się tak, <laughs> że jednak poszłam do salonu i e, przy pierwszej wizycie kupiłam inną. Ale wszystkie dekoracje, wszystkie e, jakieś takie małe elementy, wszystko było naprawdę kupione na Ali. Toper na tort. Już teraz nie pamiętam tak na szybko, ale naprawdę myślę, że trzy czwarte rzeczy, jak nie więcej, było kupione na Ali, a reszta no to takie były naturalne rzeczy typu kwiaty, jakieś tam drążki z drewna i, i tym podobne. No więc nie może być inaczej i w ciąży rzeczy kupuję tak samo na AliExpress i rzeczy dla noworodków tak samo będę kupować na AliExpress, bo po pierwsze jest to wygodne dla mnie, nie muszę nigdzie chodzić, szukać, rozglądać się, tylko otwieram telefon i mogę wybrać najtańszą, a jednocześnie najlepszą rzecz. I właśnie najlepszą, bo na polskich jakichś serwisach nie ma feedbacków, nie ma możliwości zobaczenia tego, jak rzeczywiści ludzie wyglądają w tej rzeczywistej rzeczy. Jest tylko napisane super sprzedawca, super rzecz, dzięki. I myślę, że to jest nawet wklejone, komputer proponuje taką możliwość i tam ktoś wklika, ok, pięć gwiazdek, dziękuję.
I nikt nie pisze, czy ta rzecz rzeczywiście wygląda tak jak na zdjęciu, jak na modelce, która jest pięćdziesiąt razy sfotoshopowana. Więc za to kocham AliExpress i, i dlatego dzisiaj rzeczy, które Wam pokażę, będą wyłącznie z Ali. Zamawiałam je, jak jeszcze brzucha nie było widać, naprawdę tam na początku, początku. E, ale jak przyszły, bo to jest jednak jedyny minus, że one trochę idą, to już mogłam je nosić i cały czas z nich korzystam. Pierwszą rzeczą, które naprawdę mogę Wam polecić, to są rajstopy. I mam trzy pary, dwie pary czarne, jedne szare. Szarych jeszcze nie ubrałam, bo nie mam pojęcia, do czego mam je <laughs> założyć, bo rzeczy, które mogłabym je ubrać, niestety już na mnie nie wchodzą, bo albo się nie mieszczą w brzuchu, albo w cyckach. Więc muszę sobie coś po prostu dokupić do tych rajstop. E, one są fajne, bo e, nie wiem, czy tak jest ze wszystkimi ciążowymi rzeczami, bo tak jak mówię, nie mam zwykłych polskich ciążowych rzeczy, tylko wszystkie z Ali, ale mają gumeczkę, że mogę sobie tutaj na pasku zapiąć guzik i mogę powiększyć sobie, e, kiedy ten brzuch będzie jeszcze, jeszcze większy. Kupiłam sobie też sukienkę na lato, jest śliczna i powiem Wam, że pierwszy raz ją ubrałam właśnie dzisiaj dla Was, bo przyszła, e, widziałam, jak kobiety, które zamawiały w niej, wyglądały, więc wiedziałam, że na pewno będzie ok. No i leżała sobie w szafie, czekała, aż będzie cieplutko, będzie można ją ubrać. I naprawdę ubrałam ją dzisiaj, bardzo, bardzo mi się podoba. Niestety ubrałam niedopasowany stanik, mam nadzieję, że nie widać tego na filmie, ale nie chciało mi się dziesięć razy przebierać bielizny. I ostatnia rzecz to spodnie. To była jedna z pierwszych rzeczy, które kupiłam na Ali. I je nosiłam już naprawdę, jak miałam ba- bardzo mały brzuch, bo mega mnie cisnęło tutaj na dole pod brzusze, jeżeli miałam zapięty zwykły rozporek. I jestem z nich naprawdę mega zadowolona. One też mają tą gumeczkę, taką jak rajstopy, więc będzie można je powiększyć, jeżeli brzuch urośnie jeszcze większy. I ostatnio zamówiłam koszulkę i postanowiłam sobie, że wszystkie rzeczy, które będę zamawiać ciążowe, będą one też od razu do karmienia, żeby wystarczyły na dłuższy czas, no bo po co mam wydawać pieniądze na rzeczy, które ponoszę cztery miesiące. Tak myślę, że to jest moja pierwsza i ostatnia ciąża, bo nie zamierzamy już nigdy więcej podchodzić do in vitro. E, no oczywiście wszystko może się wydarzyć, no ale na pewno nie będzie to w ciągu następnych kilku lat. Nie wyobrażam sobie być w ciąży i mieć malutkie bliźniaki w domu. Więc na pewno te ciążowe rzeczy schowam głęboko, głęboko do szafy. I fajnie jakby właśnie miały funkcję karmienia, żeby mogła je dłużej ponosić. Więc ta bluzeczka, którą zamówiłam, jest jednocześnie ciążowa I ma też funkcję karmienia. Teraz mi się przypomniało, że zamówiłam jeszcze dwie koszule nocne do szpitala. To może nie będę ich ubierać, tylko pokażę Wam po prostu, jak wyglądają. I tak naprawdę jedna jest jeszcze zapakowana, bo po prostu przymierzyłam tą jedną, dokąd mi sięga, bo niestety Chinki są dość niskie, <laughs> więc rzeczy zazwyczaj są krótkie, ale ta koszula jest super. Oczywiście ma też funkcję karmienia, jak przystało na koszulę szpitalną. I ja jestem naprawdę mega zadowolona, ale śmieszna jest ta z awokado, ponieważ w awokado są mali pływający ludzie. Tego nie było widać na zdjęciu. No i jak ktoś patrzy z daleka, to nie widać, ale ciekawe, co autor miał na myśli. Druga koszula jest różowa w kratę z króliczkiem, ale jak mówię, nie rozpakowywałam jej, nie potrzebuję na razie jej do niczego. Śpię sobie w domu w losowych kombinacjach moich piżam, także było mi wygodnie. Nie śpię w koszulach, bo na razie jest mi za zimno po prostu i jak próbowałam, wypróbowałam tą koszulę w awokado z pływającymi ludźmi, to e, było mi w nocy zimno, obudziłam się, musiałam dołożyć do tego spodnie i rano wyglądałam e, delikatnie niekorzystnie. I to tyle, więcej rzeczy nie mam. Dość mało, ale po prostu noszę je naprzemiennie z moimi sukienkami. Sukienki na razie się na mnie mieszczą, więc mam rajstopy, ubieram do tego sukienkę, jest ok. Mam spodnie, do spodni ubieram jakieś luźniejsze bluzki, też jest ok. A czasem zakładam tą e, taką do karmienia, która, powiem Wam śmieszną rzecz, miała być taka butelkowo-zielona, a nie wiem, jaki to jest kolor, ale na pewno nie butelkowo-zielony, taki zielony moro, nie wiem, nie wiem jak <laughs> nazwać ten kolor. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, bo jakiś czas temu ktoś tam napisał w komentarzach, że mój vlog o ciąży po in vitro jest coraz mniej o ciąży po in vitro, a jeszcze wcześniej, dużo, dużo wcześniej, jak mówiłam Wam cały czas o moich obawach, że cały czas czuję się, że ta ciąża się za pięć minut zakończy, że chodzę na to U S G, bo chciałabym po prostu wiedzieć jak najszybciej, że zarodki niestety nie przetrwały i obumarły, żeby nie dowiedzieć się po trzech tygodniach, że o, wie Pani co, wielkości są, jest Pani w dziewiątym tygodniu, zarodki są wielkości sześciu tygodni, czyli tak naprawdę od trzech tygodni chodziła Pani z martwymi zarodkami w brzuchu, więc chodziłam na U S G bardzo często, żeby wiedzieć już jakby zawczasu. To wtedy powiedziałyście mi, że nie da się mnie słuchać, bo tylko cały czas narzekam, cały czas marudzę, nie cieszę się tą ciążą. Więc dziewczyny, <laughs> albo w jedną, albo w drugą. Moje obawy może nie, że zniknęły, Tylko już przekroczyłam ten taki etap ciąży, w której ten zarodek może obumrzeć w każdej chwili, może być serduszko za chwilę, może go nie być. Więc nie obawiam się już tak, że z dnia na dzień moich dzieci nie będzie. Chociaż pojawiają się takie myśli, ale potrafię sobie wtedy przetłumaczyć, że to już piętnasty tydzień, że w piętnastym tygodniu raczej dzieci, które miały prawidłowe testy genetyczne, wszystko było super, nie umierają tak same z siebie. No i na szczęście sama sobie wierzę, więc jest okej. Ale ja nadal nie czuję się w ciąży, nie czuję się, żeby ta ciąża miała się zakończyć posiadaniem dzieci. I powiem Wam, że wczorajsza wizyta u Patrycji to była pierwsza rzecz, która naprawdę coś zmieniła w mojej psychice, bo wróciłam stamtąd i powiedziałam do męża, że już się naprawdę nie mogę doczekać, aż nasze bliźniaki będą na świecie. Bliźniaki Patrycji są takie cudowne, są takie słodziutkie i mimo tego, że na pewno życie z nimi nie należy do najłatwiejszych, jeszcze będąc żoną marynarza i mając w domu dwulatkę, pierwszy raz poczułam, że nie mogę się doczekać, aż one będą, czyli tak jakbym naprawdę uwierzyła, że będą. Ale raczej moje takie codziennie dni wyglądają tak, że po prostu czekam, żeby to się powoli rozwijało. Nie mam jakiejś takiej chęci kupowania, żeby kupować ubranka, bo no nie czuję się, że kupuję ubranka dla moich dzieci, bo nie czuję się, żeby one naprawdę za jakiś czas były z nami. Może jak zaczną się ruszać, może jak zacznę czuć kopnięcia, będzie to takie dla mnie bardziej namacalne. Na razie nie ma takiego uczucia. Dajcie znać w komentarzu, czy mam Wam mówić o tych moich obawach, czy też zmagacie się niepłodnością i fajnie Wam posłuchać czasem, że no to nie jest takie kolorowe, że ja chodzę po świecie, latam po koleżankach, cieszę się ciążą i w ogóle zapomniałam, że kiedykolwiek miałam coś wspólnego z niepłodnością. Czy jednak wolicie tą weselszą wersję mnie? Bo tak mi się wydawało po tamtych komentarzach, kiedy pisałyście, że no tylko chodzę i marudzę, chodzę tylko na U S G, yy, przecież niedobrze dla dzieci, ale to nie ma nic wspólnego. Ja sobie mogę powiedzieć, o to jest niedobrze dla dzieci, to się przestaje denerwować. No nie. Albo się denerwujesz, <laughs> albo się nie denerwujesz. I ja niestety jestem jedną z tych, która się denerwuje. Także sytuacja na razie wygląda tak. Nie spodziewałam się tego, że wczorajsza wizyta u Patrycji naprawdę psychicznie super na mnie wpłynęła i jeżeli mój stan na to pozwoli, to myślę, że jeszcze Patę odwiedzę. Naprawdę było super. A wiem, że ona chciała zapytać o kilka rzeczy, ja też chciałam zapytać o kilka rzeczy, a jednak dnia było trochę za mało, żeby te wszystkie rzeczy przerobić. Może tym razem pojadę za starym, się uda. Zobaczymy, jak to będzie. Zaczynamy dzisiaj piętnasty tydzień. W tym tygodniu nie mam żadnej wizyty u lekarza, dopiero w następnym w środę.
I powiem Wam, że tak sobie dzisiaj myślałam, że o, już tak długo nie byliśmy u Macieja, to pewnie jedziemy w tą środę. Ale to dlatego, że przesunęli tam tą wizytę ze środy na poniedziałek i rzeczywiście siedem dni już minęło od następnej wizyty, ale nie, do następnej wizyty jeszcze jest tydzień i potem jeszcze do środy. Więc trochę <laughs> mam dłuższą teraz przerwę od U S G, ale spokojnie, nie potrzebuję. Może sobie zajdę tylko do szpitala, żeby zobaczyć, czy już słychać tętno dzieciaczków. I tutaj też może wyjaśnię, że jestem w piętnastym tygodniu, tego tętna nie słychać, e, ale to nie porównujcie się, a u mnie to już było słychać w dwunastym. Okej, fajnie, każda ciąża jest inna, każde dzieci są ułożone inaczej. Ja też mam łożysko na przedniej ścianie macicy. Na pewno to w jakiś sposób przeszkadza, żeby wysłuchać tego tętna, ale ono jest. Widzę je na U S G, więc to, że nie można wysłuchać aparatami, to o niczym nie świadczy. I Wy też nie sugerujcie się, że ktoś tam wysłuchał w trzynastym tygodniu, a Wy jesteście w piętnastym jak ja i nie słyszycie. Spokojnie, na nas wszystkie przyjdzie czas. Dzięki, kochani, że jesteście, dzięki, że mnie oglądacie. Pamiętajcie o subskrypcjach, o komentarzach, o lajkach. Pamiętajcie, że możecie mnie zaobserwować na Instagramie. Co prawda nie ma mnie tam za dużo, ale zawsze można do mnie napisać wiadomość i ze mną porozmawiać, a ja obiecuję, że postaram się wrzucać chociaż to jedno zdjęcie dziennie. W opisie macie też maila, możecie do mnie napisać, chociaż na maila wchodzę raz kiedyś, więc wtedy na wiadomość będzie trzeba poczekać troszeczkę dłużej. No i to tyle z ogłoszeń. W opisie są linki do ubrań, które Wam pokazywałam. Trzymajcie się, na razie, kochani. Do środy!